Spacerek nad morzem. Patrzcie, jaka dzisiaj jest mleczna pogoda. Ale jest w sumie ciepło, więc normalnie kamizela i elo. Dzień dobry. My byśmy prosiły dwie kawy. Wow, jakie shiny. Bardzo. Dziękuję. Dziękujemy. Idę właśnie z moimi dziewczynami na pierogi. To będzie chyba moje pierwsze wyjście na pierogi z kimkolwiek w życiu, bo ja jestem mało pierogarska. Ale cóż, może się okaże, że odkryję w pierogach swoją wielką miłość, więc idziemy. Ostatnio jak powiedziałam, że idę z moimi dziewczynami, to potem w komentarzach część osób była zdziwiona, że jak to, poszłam z jakimiś typiarami, a przecież wszyscy wiemy, że dziewczyny to są mango i koko. Więc well, musimy guys to jakoś dopracować, żeby nie było już więcej takich trudnych nieporozumień. Bo ja, ojeju, ja poza moimi psami znam też trochę takich dziewczyn, wiecie, takich prawdziwych dziewczyn.
Tu mamy smażone jałzi. Tutaj te słodkie, więc może kawałek dalej nie na razie postawię.
No ja jestem pod ogromnym wrażeniem tych pierogów. Zwłaszcza takie sezonowe pierogi, trochę świąteczne. To w ogóle był jakiś kosmos, piernikowe z sernikowym twarogiem, do tego taki krem pomarańczowy, jakby what? Taka wiecie, taka trochę zabawa pierogiem, a nie tylko zwykły z mięsem. No naprawdę wow. Niam, niam, niam. Guys, ale pięknie dzisiaj pada śnieg. O wow. Ja to bardzo doceniam, bo właśnie taką zimową pogodę lubię najbardziej. Taki wiecie, świąteczny klimat, śnieżek. Śnieżna pogoda ma dużo plusów, zwłaszcza dla psiarza, ponieważ pieski mają czyste łapki, też w lasach jest dużo jaśniej, ja ogólnie czuję się jakoś tak bezpieczniej, ale wydaje mi się, że największym minusem z kolei jest wpływ takiej pogody na skórę. Bardzo tutaj pilnuję pielęgnacji zimą i też staram się, żeby moja zimowa pielęgnacja była taka delikatnie łagodniejsza, czyli zmniejszam częstotliwość złuszczania, bo jak właśnie mam przesuszoną skórę i za często złuszczam, to wtedy wiecie, robią się jakieś tam podrażnienia.
W mojej zimowej pielęgnacji świetnie sprawdzają się produkty od CeraVe. Jest to marka współtworzona z dermatologami, z którą ja współpracuję już od 2,5 roku. No i co najważniejsze, też wydaje mi się, że to fajnie świadczy o tej współpracy. Są to produkty, które ja sobie kupuję też za własne pieniądze, niezależnie od tego, czy jest współpraca, czy nie. Po prostu potrzebuję ich w mojej pielęgnacji i tak realnie je używam, tak więc na maksa się cieszę, że mogę z nimi współpracować. Więc na zimę z ich produktów mega Wam polecam dwa kremy. Po pierwsze będzie to nawilżający krem do twarzy, czyli idealny krem na noc jako ostatni etap pielęgnacji. No i nawilżający krem do twarzy z SPF-em 50, idealny jako ostatni etap w pielęgnacji na dzień. Oba te kremy zawierają 3 kluczowe ceramidy, które są identyczne z tymi w naszej skórze, więc nasza skóra może sobie je śmiało pobierać, kiedy ma jakieś tam braki w barierze hydrolipidowej. Oba zawierają też niacynamid, ale w takiej ilości, że mnie na szczęście tutaj nie wysypuje, więc jeśli Wasza skóra jest wrażliwa na ten składnik, to tutaj macie fajne, niskie stężenie. Oba te kremy używamy razem z Michałem, ponieważ są bezzapachowe, hipoalergiczne, takie wiecie, mega uniwersalne w konsystencji, w nawilżeniu. I Michu ma skórę normalną w stronę suchej, ja mam skórę mieszaną tłustą i obydwoje jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Tak się przemieszczam, bo chcę Wam pokazać, jak wyglądają te kremy na skórze, ale w świetle dziennym, no bo wiadomo, w łazience to nie do końca widać wszystko. Czy jest równo? Może Was troszkę przybliżę, teraz będzie lepiej. Na pierwszy ogień leci nawilżający krem do twarzy. Ten krem używam od 2,5 roku. Skończyłam wiele, wiele opakowań i bardzo lubię go za to, że ma taką lekką, ale jednocześnie odżywczą formułę. No i świetnie sprawdza się zarówno na mojej tłustej skórze, jak i na Michała suchej. Natomiast po drugiej stronie nałożę nawilżający krem do twarzy z SPF-em 50, który cenię za to, że ma bardzo fajne nawilżenie, a jednocześnie naprawdę lekką formułę. Nie bieli, pięknie się dokłada, jest świetny pod makijaż i bez makijażu. Producent poleca ten produkt dla skóry normalnej i suchej, natomiast na mojej tłustej zimą robi świetną robotę, dlatego na maksa polecam. No i oba te produkty dostaniecie w drogeriach Super-Pharm.
Hey guys, witam się z Wami dzisiaj ze studia, gdzie, ojejku, moja lampa, gdzie będę nagrywać z gościem specjalnym kolejny odcinek Girl Talka. Dzisiaj przyjeżdża do mnie Oxy z Warszawy, która na co dzień jest psią behawiorystką, trenerką, no i prowadzi mój ulubiony podcast. Ja ogólnie jestem dosyć mało podcastowa, ale właśnie ich podcast, bo ona prowadzi go z kumpelą, ich podcast, czyli Woof Podcast, to jest jedyny, którego słucham regularnie i przesłuchałam wszystkie odcinki. Nawet dzisiaj będziemy gadać o pieskach.
Tak. Mhm. Czyli to naprawdę nie jest można.
Mimo że był to bardzo fajny dzień, to ja w swojej introwertycznej naturze po takim intensywnym dniu z kimś potrzebuję troszeczkę posamotnikować. Cześć, Magusiu. O, więc chyba zaraz odpalę książkę. Dalej jeszcze czytam Nie wierz we wszystko, co czujesz. I ta książka ostatnio mnie po prostu rozwala. Dokładnie rozdział 6. Mam poczucie winy z powodu tego, co czuję. Ten rozdział mówi o tym, że wszyscy zmagamy się z trudnymi emocjami i czasem uważamy, że nie powinniśmy ich przeżywać. I tutaj właśnie mówi o różnych takich naszych szkodliwych dla nas, czy też niekorzystnych dla nas podejściach do emocji, do rzeczywistości. W tej książce jest na przykład opisane jedno takie ciekawe podejście do rzeczywistości, które jest bardzo niekorzystne. Nazywa się nadużywanie imperatywów, czyli interpretujesz każde wydarzenie przez pryzmat tego, jak powinno być, zamiast koncentrować się na tym, jak jest w danej chwili. Na przykład mówisz sobie, zawsze powinnam robić to dobrze. Skoro mi się nie udaje, to znaczy, że jestem beznadziejna. To jest coś, co ja bardzo często wobec siebie stosuję.
Że właśnie bardzo często sobie mówię, ale jak to nie mam siły wyjść z psami? Powinnam mieć siłę. Jak to nie mam siły, nie wiem, tam zadzwonić, napisać do siostry, pogadać z Michem, nie wiem, <laughs> wstawić jakiegoś tam stories czy Q&A na Insta. Powinnam mieć siłę, przecież to są moi bliscy, powinno mi zależeć. To czucie się winną, że nie robię i nie angażuję się tak, jak powinnam, jest tak stałą częścią życia od tylu lat, że nawet ten temat nie wyszedł u mnie na terapii podczas 2,5 roku terapii. Co jest, kurczę, fascynujące, że ja nigdy nie pomyślałam, żeby o tym pogadać, bo dla mnie to jest po prostu tak normalna, stała część mojego życia. No i właśnie od 3 tygodni, dzięki tym narzędziom, których nauczyłam się na terapii, sama sobie to przepracowuję. Wyłapuję te momenty, gdy czuję się winna i wtedy robię sobie w głowie taką krótką analizę, czy ja serio powinnam się czuć winna, czy ja serio zrobiłam coś źle, czy może jest to kwestia tego, że ja mam wobec siebie jakieś takie dziwnie wygórowane oczekiwania. I ostatnio wyłapuję tak dużo różnych sytuacji, w których poczułabym się jak gówno, a ja właśnie teraz już umiem się tym zająć i czuję się po prostu w tej sytuacji normalnie. Jestem naprawdę zachwycona. Właśnie tak jak zastanawiałam się, czy to wszystko, czego nauczę się na terapii, jakby ze mną zostanie, czy nie. Czy będę umiała to wdrożyć, to teraz widzę, że mega mi to służy. I mimo, że pewnych rzeczy nie przepracowałam na terapii, bo nie wyszły, to teraz po terapii umiem je sobie przepracować sama. Chociaż wiecie co, tak sobie jeszcze po wczorajszym dniu myślę, żeby troszkę doprecyzować te kwestie poczucia winy, bo też nie chciałabym, żebyście myśleli, że ja jestem taką osobą, która się tak od rana do nocy tapla w poczuciu winy <laughs> i że to jest taka moja, wiecie, taka najczęstsza, największa emocja. No absolutnie jakby nie. Bardziej chodzi o to, że po terapii widzę, że jestem w takim fajnym balansie emocjonalnym, natomiast właśnie to takie poczucie winy to jest coś, co mnie z tego balansu wytrąca. Po prostu widać, że tutaj jeszcze jest coś do dopracowania, dlatego chcę sobie to przepracować.
From maybe from your side can happen. So what I can propose is, for example, to clean everything on the Oracle level older than 30 days. I think it's reasonable. And then if we need to verify this with somebody, because maybe it somehow interferes with some other. Yes. So maybe I will wait until maybe 12.
Było, teraz jest. Udało mi się podpiąć małą opakowanie. Nie pamiętam ile to, ale to są jakieś 100 groszy.
Taka.
Ja wolałbym na 19 siedział u góry, ale
A, no właśnie, bo dla mnie 19 byłaby...
Dla mnie też.
U nas w domu godzina 18:30 oznacza jedno, a mianowicie czas na gryzaka dla dziewczyn. U nas codziennie jest gryzak z jakiejś takiej skóry dzika, skóry sarny, czegoś takiego. Wygląda to tak. I co najważniejsze, nie ma to żadnego fuj zapachu, więc jest to bardzo przyjemne dla domowników. Kokosku, kółeczko. Pięknie, proszę. Manguskusia. Super. Do mnie. Pięknie, proszę bardzo. To jest w ogóle zabawne, że dziewczyny no nie mają jakichś tam swoich zegarków, bo well, po co kupować psom zegarek? Ale one i tak wiedzą, że jest 18:30 i jak tylko wybija ich godzina na gryzaka, to Koko staje pod drzwiami i zaczyna jęczeć i przypomina mi, że hej stara, są gryzaki o tej porze, a ty siedzisz sobie i w telefonie coś tam grzebiesz. Ja nie wiem, skąd ona to wie. Niezwykłe to jest. Zbieram się właśnie z Michem na wspólny trening i kumacie, że nasmarowałam się właśnie kremem nawilżającym na ciele. Pierwszy raz od jakichś 3 albo kurczę nawet 4 tygodni. I jestem na siebie taka zła, bo mam w tym momencie skórę jak no po prostu jak jakiś korek, taki wiecie, miękki, szorstki, dziwny korek. A kiedyś już miałam taki zarąbisty nawyk, żeby się smarować codziennie. I naprawdę to robiłam. Kto jest na dzisiejszej siłowni najbardziej śmierdzącą osobą?
No nie ja, ja nigdy nie śmierdzę.
Ja. <laughs> Niestety. No. Pechowy dzień. Super Magu, tak. Brawo. Pięknie, Magus. Proszę. Mhm. Proszę, kochanie. Dobrze. O, brawo, Kokos, tak. Pięknie, myszu. Tak, Koko. Super. Chodź. Brawo. Super piesek. Proszę, rybeczka. Ty też jesteś super. Bardzo mądre jesteście. Dzisiaj mam taki dzień cały z besties. Teraz byłam z Adelą na siłce. Zaraz jadę, zaraz odbieram Klaudię i jedziemy razem robić wieńce świąteczne. O, super.
Super ładne. A, jestem z niego taka dumna. No. Zajebiście. No ty w swoim też wyglądasz super. Idealnie ci pasuje do płaszcza w ogóle. Oh my god. A jestem głodna. Czekam na moją siostrę i jedziemy właśnie na zakupy do Lidelka razem. Jakby parę dni temu właśnie wpadłam na taki pomysł, że skoro ona mieszka teraz sama i ja mieszkam teraz sama, to w zasadzie, znaczy sama, Jezu, co ja gadam? Zapomniałam o mężu, <laughs> oh my god. Dobra, mieszkam z Michałem, obviously, i w sumie z dwoma psami. Jestem głodna, dlatego tak się mylę. Tak, ja mam przecież rodzinę. What? W każdym razie, skoro obie jesteśmy dorosłe i mamy swoje chaty, to przecież możemy sobie zrobić łączoną randkę i pójść razem na zakupy spożywcze. No. Heja!
Hejo! Cześć, misiaczku.
Cześć, jak fajnie cię widzieć.
Pysiaczku.
Pysiulu, misiulu. Czy to jest najlepsza randka w twoim życiu?
Tak.
No jej. <laughs> Ej, ale to jest takie fajne, że ty już mieszkasz u siebie, na swoim i możemy teraz robić takie dorosłe rzeczy razem.
No, ale naprawdę, zakupy spożywcze to jest najlepsze, co może być.
To jest krem?
Krem orzechowy z dodatkiem herbaty tęcza i gąskami.
Coś ty? Ta, mega ładna. Bierzemy czapki. W sumie są mega spoko obie.
Niebieski.
Bierzemy, co?
Ale to są takie do przykręcania w ogóle, a nie taki mały, wiesz, takie, takiego było.
Ale się dzisiaj fajnie bawiłam. Najfajniejsze w dzisiejszym dniu było to, że spędzałam cały czas z osobami, które na tyle cenię, lubię, znam, rozumiem, one też mnie tak rozumieją, że właśnie takie nawet intensywne towarzyskie spędzanie z nimi czasu mnie nie męczy, nie wysysa, tylko ładuje mnie taką pozytywną energią. No i to jest też coś, co mega, mega w moich dziewczynach doceniam. A teraz idę na spacer z moimi jeszcze ostatnimi dziewczynami. <laughs> No bo owocki cały dzień mnie nie widziały i spadł śnieg, więc się idziemy pobawić. Kokosek, równaj. Pięknie, pięknie, pięknie. Kółeczko. Brawo, kokos. <laughs> Ale super.
Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, mamo, dawaj. O, brawo, ale jesteś silna, wygrałaś. <laughs>